Cześć, witajcie, Paweł Lemański, portal muzykujkropkacom się kłania. SLP-360 Dynatone to najnowsza propozycja tego producenta. Co nam daje to pianino? Daje nam obszerną pamięć na próbki ROM. Ta pamięć wynosi, uwaga, 8 GB. Mamy 40 brzmień, fortepiany są tutaj samplowane, każdy dźwięk po dźwięku, nie są naciągane sztucznie. Mamy 256 głosów w polifonii, akompaniamenty, Bluetooth audio oraz MIDI, możliwość nagrania swoich wykonań do instrumentu. Możemy również potraktować to pianino jako interfejs audio, czyli jeśli podłączymy go do komputera, to usłyszymy przez ten instrument dźwięki z komputera. Możemy również to zrobić przez Bluetooth, gdyż jest Bluetooth MIDI oraz audio. Pianiści ucieszą się z faktu, że mogą ingerować w brzmienia fortepianów. W jakim poziomie? Na przykład zmiana głośności pracy młotka, zmiana damper rezonansu, string rezonansu oraz kabinet rezonansu. Posłuchajcie. To, co wyróżnia ten instrument od innych pianin cyfrowych, to to, że w tym modelu zastosowano efekt rotary. Brzmienia organowe w droższych instrumentach naturalnie są wyposażone w efekt Leslie, czy też zamiennie nazywany rotary. Natomiast pianina cyfrowe nie zawsze i te brzmienia zawsze cierpią, bo są ubogie. W tym modelu zastosowano właśnie ten efekt, a kontrolować obroty tego głośnika możemy przy pomocy lewego pedału.
To, co najważniejsze w pianinie cyfrowym, to brzmienie i klawiatura. Oczywiście nagłośnienie. W tym modelu mamy 25 W razy 2, czyli 50. Wróćmy do klawiatury. Ta klawiatura nosi oznaczenie RH3AW. To oznacza, że jest wykonana z drewna. Ciężkość tej klawiatury jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie i każdy pianista powinien przynajmniej dotknąć, spróbować, przekonać się, czy mówię prawdę. Zachęcam pianistów, aby się zmierzyli z tym instrumentem, gdyż wrażenie jest na początku niepozorne. Ot taki instrumencik czasami mało znanej firmy, gdyż wiadomo, że mamy tutaj bardzo dużo wiodących marek, ale okazuje się, że ten model naprawdę potrafi zachwycić. Jest jeszcze jedna nowość, której instrumenty zazwyczaj nie posiadają. Funkcja ta nosi nazwę Brain Care i dba o to, abyśmy poczuli się lepiej. Jej zadaniem jest stworzenie odpowiedniej atmosfery do wypoczynku. Dba o naszą koncentrację, nasz wypoczynek. Na czym ona polega? Kiedy włączycie instrument w tym trybie, będziecie mogli wybrać na przykład biały szum, śpiew ptaków, szum potoku i po prostu się zrelaksować. A do tego jeszcze można puścić sobie spokojny, spokojny utwór fortepianowy od tak dla ukojenia naszych nerwów po stresującej pracy. Posłuchajcie. Przy czym nie tylko o wypoczynek chodzi. Mamy również dźwięki, które zaprojektowane są na przykład do medytacji czy też pracy. Jest również szum odkurzacza. Przy nim malutkie dzieciątka uwielbiają zasypiać.
Wspomniałem o tym, że instrument posiada Bluetooth. Tak, posiada Bluetooth audio oraz MIDI, czyli jeśli podłączysz do instrumentu smartfon, to możesz przez niego, przez to duże nagłośnienie odtwarzać muzykę. Jeśli podłączysz Dynatona poprzez Bluetooth MIDI do tabletu, to będziesz mógł korzystać z wirtualnych brzmień, dodatkowych brzmień instrumentów wirtualnych, co podniesie Twoje walory brzmieniowe zdecydowanie. Są wbudowane rytmy, możemy grać z podkładami, posłuchajcie, jak brzmią. Na koniec zostawiam brzmienie. Mamy tutaj fortepiany i inne brzmienia w pamięci 8-gigabajtowej. Te brzmienia są nagrywane dźwięk po dźwięku i to jest super. Jeśli chodzi o długość próbek, to Dynatone nie ma się czego wstydzić. Myślę, że te próbki są dłuższe niż w instrumentach firmy Nord, ale nie o tym. Kiedy ostatnio wstawiłem demo z muzyką klasyczną, gdzie gra Noemi, to pojawiały się tam właśnie podpisy, że brzmi to jak Yamaha. No i wydaje mi się, że jest w tym dużo prawdy. Yamaha ma również bardzo podobne brzmienie i nie wiadomo, czy po prostu był samplowany fortepian, być może to jest C7 od Yamahy, a może są po prostu kupione próbki i zaimportowane do tego instrumentu. Tego nie wiemy, ale faktycznie bardzo blisko ten instrument Yamahy jest. Być może jest to składane w jednej fabryce, a może to Dynatone produkuje też instrumenty dla Yamahy, jakoś się dogadali. Tego nikt nam nie powie. Natomiast co do samego wykonania instrumentu, nie ma się do czego przyczepić. Jest bardzo prosty w obsłudze. Mamy dwa przyciski do zmiany brzmień, mamy dedykowany przycisk do brzmienia fortepianowego i również w prosty sposób, klikając dual, możemy połączyć dwa brzmienia ze sobą. Reasumując, SLP 360 Dynatone to instrument, który pozwoli cieszyć się nam dobrym brzmieniem, dobrą klawiaturą i funkcjami, które umilą nam życie. Na pewno pomogą w dalszym rozwoju na przyszłość. Możemy podłączyć instrument do komputera poprzez Bluetooth Audio czy Bluetooth MIDI. Takich funkcjonalności Na tym poziomie cenowym niektóre instrumenty nadal nie posiadają. To byłoby na tyle. Wszystkiego dobrego, na razie pozdrawiam, cześć.